Nowy polski słownik um, um, z bełkotu politycznego, um, czy też rozmówki polityczno-polskie. To zapowiedziałem i o tym wam trochę powiem. Natomiast na samym wstępie chciałbym wam bardzo serdecznie podziękować za bardzo miłe, sympatyczne komentarze. Jeszcze na moment wracam do sytuacji no, z Janem Pińskim i Tomaszem Szwejgertem. Niestety nie mamy kontaktu, nad tym ubolewam. Nie mam oczywiście, broń Boże, takiej intencji, takiego zamiaru, żeby krytykować personalnie czy Janka, czy Tomasza. Absolutnie tego nie będę robić, tym bardziej, że mam taką nadzieję, że nasze drogi jeszcze być może się spotkają. No i, i okej. Chciałbym też powiedzieć, że tu nie chodzi o to, co Janek Piński, Jan Piński powiedział, a czego nie powiedział. Raczej chodzi o to, co zrobił. A zrobił to, że zerwał, że tak powiem, kontakty wskutek informacji wyłącznie, podkreślmy to, wyłącznie wskutek zaplanowanej akcji przez hejterów, którymi kieruje, jak widzieliście, Adam Borkowski, zbrodniarz, prokurator. Może nie kierował bezpośrednio, tylko poprzez Piotra Króla, bo wątpię, żeby się kontaktował z tymi absolutnymi nizinami społecznymi, takimi jak jakiś pseudobandyta Chruściel czy, czy Michał pseudonaukowiec. No, no, no z nimi pewnie nie. Aczkolwiek za pośrednictwem Piotra Króla chodziło o to, żeby mnie odciąć od Jana Pińskiego. Jan Piński temu uległ. No ale to jakby, jakby ja też nie chciałbym za mocno, ja chciałbym też być dobrze zrozumiany przez was, moi drodzy. Ja nie chciałbym za mocno go krytykować też, dlatego że, no umówmy się, każdy człowiek ma prawo zrezygnować w dowolnej chwili z różnych relacji, jakie mamy, tym bardziej jeśli one mogłyby być dla niego po prostu niewygodne z jakiegoś powodu. No więc też nie przesadzajmy, dajmy też im takie prawo. No mi było trochę smutno, ale, ale to już jest przeszłość, nie będę się na tym skupiać. Natomiast i teraz uwaga, uwaga, broń Boże, nie nawiązuję do Jana Pińskiego i Tomasza Szwejgerta. Chciałbym ogólnie tylko powiedzieć, że generalnie dla innych youtuberów czy dla innych mediów wolnościowych ja jestem bardzo niewygodny, więc ja się też no, w ogóle na przyszłość nie będę dziwić, jeśli nie bardzo będą chcieli <clears throat> ze mną jakieś koalicje zawiązywać.
Czy nawet <clears throat> zapraszać okazjonalnie. No nie, dlatego że podkreślam, nie mówię teraz o Janie Pińskim, nie chcę nawiązywać do niego. Ogólnie mówię o wszystkich. Z reguły jest tak, że ci youtuberzy, ci, którzy prowadzą jakieś kanały publicystyczne, czy quasi-polityczne, czy agitacyjne, wszystko jedno, albo mają jakieś swoje własne preferencje polityczne, no albo po prostu współpracują z jakąś opcją polityczną. No więc ja, no zrozumcie, że ja też będę niewygodny dla nich wszystkich, bez wyjątku. Dlaczego? Dlatego, że, przepraszam, dlatego, że będę niewygodny, no jakby z jednego powodu. Dlatego, że po prostu nie pasuję do żadnej opcji i dla mnie przeciwnikami są wszyscy politycy, czy ten system polityczny, który istnieje. Oczywiście ja nie potępiam wszystkich w czambuł. Oczywiście zawsze jest tak, że można znaleźć kilka rozsądnych osób, ale umówmy się, ich jest bardzo mało, ich można policzyć na, na palcach jednej ręki. Dlatego, dlatego, dlatego nie ma sensu też o nich za dużo mówić. No, jest, ja jestem tak samo przeciwny Platformie jak PiSowi, co nie oznacza, że nie można znaleźć ani jednego w miarę normalnego posła czy polityka w PiSie, czy w Platformie. No oczywiście, że można. No, jest na, na przykład pan minister Żurek reprezentuje Platformę, ale mam nadzieję, że też będzie skuteczny. Proszę Państwa, no, no i tyle chciałem powiedzieć gwoli wstępu, natomiast teraz na temat. Bełkot polityczny wcale nie jest taki prosty i zrozumiały, jak sądzicie. Nieraz rzeczywiście warto wiedzieć, jak przetłumaczyć ten bełkot polityczny na normalny, zwykły język. Więc będę dalej tym takim tłumaczem waszym dyżurnym. Nie ma problemu. Natomiast problem jest głębszy, dlatego że doszło do wypaczenia słów. W tej chwili wiele słów już nic nie znaczy. Przez polityków właśnie. To znaczy szastanie, nadużywanie słowa patriotyzm, no konia z rzędem temu, kto potrafiłby współcześnie poprawnie powiedzieć, na czym ten patriotyzm polski niby ma polegać i czym się różni od nacjonalizmu polskiego. <clears throat> No podobnie Podobnie dewaluuje się wiele słów, które, których będziemy nadużywać notorycznie. Dlatego ma, ja mam głębszą propozycję niż tylko tłumaczenia, <clears throat> niż tylko rozumienie lepsze bełkotu politycznego. Chciałbym z wami powrócić do źródeł. Chciałbym wam zdradzić mianowicie, co tak naprawdę kryje się również za pustosłowiem politycznym. Bardzo często będziecie słyszeli słowa, które już kompletnie nie wiadomo co znaczą. No na przykład poprawność polityczna, no na przykład rekonstrukcja rządu. No, no co, na tym, że wymienimy parę osób? No nie, to ma głębsze znaczenie. Co oznacza w istocie wyborca? Co to jest państwo na przykład? Co to jest partia w gruncie rzeczy? Co to są służby specjalne? No te słowa w dwudziestym pierwszym wieku, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku straciły całkowicie swoje pierwotne znaczenie. Proszę Państwa, a to jest ważne, żeby nawiązać do pewnych pierwotnych i znaczeń, i zakresów znaczeniowych słów. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli dane słowo będzie nadużywane i przekroczy zakres stosowalności, zakres znaczenia swojego własnego, to ono już nic nie będzie znaczyć, po prostu nic, kompletnie będzie pustym słowem. Dlatego właśnie Ludwig Wittgenstein no, ogłosił śmierć filozofii, ponieważ powiedział nie tylko to słynne zdanie, że granice naszego języka wyznaczają nam granice poznania świata. Powiedział coś mocniej, mocniejszego, że filozofia nie ma sensu, bo operujemy słowami, które już dawno wykroczyły poza swój naturalny zakres znaczeniowy i w tej chwili już nie oznaczają nic, po prostu nic. To jest gra słów, która niczego już nie oznacza. <clears throat> No żeby więc nie ogłosić śmierci języka polskiego, czy, no, czy nawet polityki, chociaż nie wiem, czy to nie byłoby dobre akurat w tym kształcie, w jakim jest polityka. To, no dobrze, żeby, żeby dobrze rozumieć, co my tak naprawdę mamy na myśli. <clears throat> Na przykład, gdy mówimy policja. No nie wiem, czy to czujecie, ale policja to już nie jest ani milicja, ani policja z lat dziewięćdziesiątych. To jest zupełnie inny twór. To trzeba umieć nazwać. Kto to jest prokurator? Kto to jest w istocie komornik sądowy? To nie jest komornik sądowy. Co to jest Kościół tak naprawdę? No chyba nie sądzicie, że Kościół ma, słowo Kościół ma to samo znaczenie w Polsce w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, jakie miało znaczenie dwa tysiące lat temu. <clears throat> No, czy tysiąc pięćset lat temu. Kto to jest sędzia?
Sędzia to już nie jest sędzia. <laughs> Jeszcze z wyróżnieniem neosędzia. No więc proponuję taki powrót, kochani, do źródeł, <clears throat> po to, żebyśmy wiedzieli, o czym tak naprawdę mówimy. No i, i to, mam nadzieję, pomoże wam, bo lepsze rozumienie pojęć, o których mówimy, będzie służyć po prostu znacznie lepszej interpretacji. Zacznijmy od takich, przepraszam, dosyć mocnych rzeczy od razu. Bo właściwie dlaczego mielibyśmy nie zaczynać od tych najmocniejszych rzeczy? Zacznijmy od nich. Czym w istocie jest wyznanie w Polsce? Wyznanie rzymskokatolickie, czyli mówiąc krótko, religia katolicka. Proszę Państwa, i przedstawiciele tej religii, i ruch religijny katolicki. No, ma, ma chyba nie macie żadnych wątpliwości, że to jest w pewnym sensie pseudopartia polityczna. Przy tak wielkim zaangażowaniu Kościoła jako instytucji, księży, jako funkcjonariuszy Kościoła, no to, to już od dawna jest swoista partia, partia w ukryciu, tak zwana partia w ukryciu. Czyli, no, czy, czyli religia katolicka to jest narzędzie partii w ukryciu. No ale, ale gdybyśmy tak zostawili Kościół na boku i porozmawiali o samej religii katolickiej, to jak je, jaka nazwa, jakie określenie <clears throat> nadałoby jej najbardziej prawidłowy sens? Co by pokazało kwintesencję? No na pewno nie słowo religia katolicka, czyli po, polska wersja wyznania rzymskokatolickiego, bo to nic nie mówi nikomu. Nie. Proszę Państwa, proponuję dlatego taką nazwę. To jest partia trupizmu cierpiętniczego dla ubogich mentalnie. No to już w pełni określa to, o czym mówimy. Partia trupizmu, no tak, dlatego, że jest gloryfikacja, absolutna gloryfikacja śmierci, cierpienia w polskim katolicyzmie. Dlatego trzeba to nazywać i zaangażowanie partyjne. Dlatego trzeba to nazywać po imieniu P T C, P T C, czyli partia trupizmu cierpiętniczego, no i do, tak zwane dookreślenie dla ubogich mentalnie. Jak byśmy nas powinni nazywać Kościół katolicki w Polsce? No, co to w istocie oznacza Kościół katolicki? No po, po pierwsze z religią to nie ma nic wspólnego, to, to, to chyba dla wszystkich jest jasne, prawda? Ale, ale jakie to ma znaczenie? Co to oznacza w praktyce? Proszę Państwa, no to jest, <clears throat> jak pokazuje samo życie, wylęg, wylęgarnia, wylęgarnia rozpolitykowanych zboczeńców.
No tak, czyli krucy lęgarnia, tak w skrócie proponuję taką nazwę, krucy lęgarnia. To, to myślę, myślę, mm, oddaje stan rzeczy. Jak rozumieć takie hasło poprawność polityczna? Tak na przykład ktoś coś tam mówi i, i, i wtrąca jako dygresję, <clears throat> no ale pozwólcie Państwo, że zastosuję poprawność polityczną. Co to jest to poprawność po, po, polityczna? To w istocie nazywa się, <clears throat> powinno się określać jako uprzejme, uprzejme pierdolenie. Uprzejme pierdolenie. No, czyli nie rzucanie wulgaryzmów tam coś, tylko uprzejme pierdolenie. To jest po prostu poprawność polityczna. A y, teraz, teraz chciałbym wam przetłumaczyć y, słowo rekonstrukcja rządu. Co to w istocie jest? No, wizerunkowo to jest pewne <clears throat> odnowienie, danie szansy innym. Czyli już mamy pierwszy człon, odświeżenie. Ale czego? Jeżeli sędzia, prokurator powołują, powołują biegłych, no to nie powołują dla dobra oskarżonego czy oskarżyciela, tylko dla sędziego, prokuratora. Każdy biegły to jest tak zwany dupochron. To jest dupochron. Powinno się zresztą mówić, kurwa, nie biegły, tylko dupochron po prostu. Dupochron sędziego, dupochron prokuratora. To tu jest coś podobnego. Tylko nie dupochron. Tylko na przykład jakby tak ustawić ich w szeregu wszystkich, w szeregu tych ministrów, tam wicepremierów i tak dalej, no to mamy stan liderów, stan partii. Stan partii określają kadry. Już Lenin mówił, że najważniejsze są kadry. No to jest tak zwany stan. No to co to jest rekonstrukcja rządu? To jest odświeżenie dupostanu po prostu. Bo i tak oni się do dupy nadają wszyscy. No ale, ale symbolizują pewien stan, czyli odświeżenie dupostanu to jest rekonstrukcja rządu. Teraz politycy uwielbiają taki zwrot, na przykład uregulowanie prawne. Oj, to, to jest tutaj jest anarchia, tutaj to jest jeszcze w powijakach, tutaj my musimy, jako prawda posłowie, musimy uregulowania prawne wprowadzić. Na przykład w zakresie korzystania z kont bankowych, na przykład w zakresie kryptowalut, w Bóg wie jakim zakresie. To co to w istocie oznacza? Takie, takie zgrabne, zgrabny jakby związek trochę frazologiczny, uregulowania prawne. Czyli tutaj już zahaczamy o wspólny zbiór, proszę Państwa, bełkotu politycznego i bełkotu sądowego, prawnego. No, W skrócie, to jest zapierdolenie wolności i dopierdolenie opłat. To się w skrócie, w tym się zawiera sens uregulowanie prawne. Czyli trzeba zapierdolić ludziom wolność i dopierdolić dodatkowe opłaty, jakiś dodatkowy podatek. No to będzie uregulowane wtedy. Um, teraz jeśli chodzi o słowo wyborca na przykład, no to, to już nie jest takie proste, bo, bo z różnych układów odniesienia można spojrzeć na wyborcę. Ale ja wam powiem, zdradzę teraz, jaki jest sens słowa wyborca dla samych polityków. Proszę Państwa, to jest po prostu mięso głosujące. Tak jak jest mięso armatnie, czy, czyli żołnierz to jest mięso armatnie, no to, to, to ma być facet, który pójdzie na przemiał z uśmiechem na ustach i z okrzykiem patriotycznym, żeby chronić dupy polityków, ich synów, ich córki. No to, to żołnierz musi ginąć, prawda? To, to dla, dla tego, żeby zachować tą elitę polityczną, ich majątki, żeby chronić. No po, po to są potrzebni, potrzebne armie, potrzebni żołnierze. Natomiast z punktu widzenia innych wyborców, to wyborca na przykład prawicowy to nie jest wyborca, to nie jest a, y, mięso głosujące, to już jest wyznawca. Dlatego mówimy, dlatego jest ta względność, prawda? Mówimy, że wyborca PiSu to nie jest wyborca PiSu, to jest wyznawca PiSu. Wyborca Platformy to nie jest wyborca Platformy, to jest wyznawca Platformy, przynajmniej z punktu widzenia tych drugich. Okej. No to, no to yy, powiedzieliśmy już, że żołnierz to jest mięso armatnie, no, by chronić polityków, ich majątki. Teraz, co to znaczy bardzo ważne dla nas przecież w Polsce słowo państwo. Państwo na coś zezwala, państwo nie zezwala, państwo reguluje, państwo coś robi. No, proszę Państwa, to kwintesencja słowa państwa zawiera się w słowie potwór. Potwór dla obywateli. No to jak usłyszycie państwo, to wiadomo, że chodzi o potwora. Ale czym innym jest państwo z punktu widzenia polityków. Już tłumaczę, co to jest. Folwark partyjny. Państwo, jak polityk wam powie, że to jest dla dobra państwa, no to oczywiste jest, że on mu mówi, że to jest dobre dla naszego folwarku partyjnego. Także to, no, można by teraz dodać, zastanowić się jeszcze nad prawdziwym znaczeniem słowa partia. Bo wy myślicie, że to jest takie może górnolotne, że to jest jakaś taka moc tam zawarta w tym słowie. Nie, to jest rodzaj spółki, proszę Państwa. Co to jest partia? Nazwijmy to po imieniu sens tego słowa. To jest bezkarna spółka bez żadnej odpowiedzialności. No to w skrócie jest partia po prostu.
I na koniec może też wyjaśnienie, bo to słowo się przewija bardzo często, proszę Państwa, nikt nic nie rozumie z tego, nikt nic nie wie, a często to słowo pada, koalicja, prawda? Koalicja, tak by nie można było powiedzieć inaczej po polsku, no ale to tak ładnie brzmi, koalicja. Co to jest? Proszę Państwa, to jest bardzo proste. <clears throat> To jest tak zwane chwilowe, chwilówka, chwilówka, czyli chwilowe małżeństwo na próbę. Chwilowe małżeństwo prostytutek i alfonsów. To w skrócie mówimy koalicja wtedy. Także mam nadzieję, że nie tylko słownik, nie tylko moje tłumaczenia, ale powrót do prawdziwych znaczeń słów, o których już napominał Ludwig Wittgenstein. Mam nadzieję, że będzie Państwu to pomocne w lepszym rozumieniu polityki i polityków. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na następne odcinki, które będą odkrywać prawdę za poszczególnymi nazwami, brandami, określeniami, sformułowaniami. Do zobaczenia, dziękuję za wspólnie spędzony czas.